I w tych <laughs> jesiennych warunkach pogody, zobaczcie, jaki piękny liść spadł niedawno z drzewa. Przysiadłem sobie tutaj w moim takim fantastycznym miejscu. Po zrobieniu zakupów w moich fantastycznych delikatesach Hofer, na które też przestaje mnie powoli stać dzięki rządowi, który się nie chce zmienić, nie chce wycofać, nie chce wprowadzić reform, które by przywróciły nam chociaż cząsteczkę tego, co nam przez te ostatnie lata odebrało, czyli jako takiej zamożności. Austriacy, a ja się do nich zaliczam, zaczynają stawać się biednymi ludźmi. Ale są otwarci na cały świat i przybywają tabunami migranci, oczywiście niekontrolowani. Wystarczy powiedzieć w dalszym ciągu azyl i szczególnie w Wiedniu i mają zapomogi. <laughs> Proszę, jaki krytyczny jestem, bo byłem ciągle. I co się stało po wyborach? Wygrała partia, która chciała zaprowadzić porządek i trochę więcej wolności i swobód i przywrócenia zamożności Austriakom, ale nie będzie rządzić. Będą rządziły te dawne dupki, które doprowadziły do tego kryzysu. Bo pamiętajcie, ani Putin, ani wojna na Ukrainie, ani inne kryzysy do tego nie doprowadziły, na przykład klimatyczne. Do tego doprowadziła fatalna polityka tych dupków, którzy rządzą już od za dużo, za długo, od wielu lat. Nie tylko tu w Austrii. To samo się dzieje w Niemczech, to samo jest w innych krajach tej wspaniałej, fantastycznej, bogatej do kiedyś Unii Europejskiej, która ubożeje nie tylko z roku na rok. Jej ludzie, większość, bo nie wszyscy, 90% ubożeje nie z roku na rok. W tej chwili już z miesiąca na miesiąc i z tygodnia na tydzień. Pozdrawiam, a w związku z tym muszę się czegoś napić. Nie, nie, żadnych bum bum. Jakaś kawa, jakaś woda mineralna, bo jeszcze czeka mnie pływanie na basenie. Ale zdałem relację. <laughs> Pozdrawiam. Nie dajcie się ściemie.
No ale na koniec, <laughs> żeby nie było tak pesymistycznie, pokażę wam, jak wygląda moje podwórko z tymi pięknymi drzewami z żółtymi liśćmi, które przyjęły barwy jesieni, takiej złotej jesieni, o jaką nam zawsze chodzi. Proszę bardzo. Ale jednak w głębi to fantastyczne drzewo jeszcze jest zielone, ale niedługo też pożółknie, bo trawka tak czy inaczej jest zielona. Czy nie pięknie? To chodziło mi o trochę optymizmu w tym zwariowanym świecie politycznych dupków, którzy doprowadzają nas powoli do ruiny. Pozdrawiam, ale się wyżyłem na dupkach, bo trzeba ich krytykować, inaczej będą robili z nami dalej to, co robią.